Czekaj.
Hej, cześć, witajcie serdecznie z tej strony Dżonek, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj będziemy grać w Build Battle, razem ze mną jest Liseł.
Sorry za to, że pies napierdala i jak wleźć na tą jebaną górę, ty.
Od drugiej strony.
Czekaj. Czekaj.
No, dobrze kombinujesz.
Czekaj.
Dobrze myślisz. Dalej lecisz.
O.
No chodź tu.
Tu? A, tu, dobra.
Dobra, przywitaj się.
Cześć.
Dobra, wystarczy, możemy lecieć.
Cześć, witam wszystkich. Ty! Ale ja chciałem się przywitać.
No jeszcze przywitałeś, jesteś na odcinku, bądź szczęśliwy. Wrzucasz nasza to Build Battle.
Jej.
Nawet może być solo nawet.
Co? A ja chcę duo.
Ale na dół nikogo pewnie nie będzie. Zając życie.
Jest 11 osób.
O ty. No to będziemy czekali.
No i?
To nie wiadomo, ile przez odcinek będzie trwał.
To będziesz robił cięcia, naucz się.
Dobra, to robię cięcie. Dobra, szybki start, okej. Dobra, już mamy. Siatkówka, joystick, gwiazda, fotel czy oko? Czy dynia?
Ja chcę oko.
Dobra, lecę oko. Oko ma mało.
No nie, ludzie dają na fotel.
Fotel. Dobra, budujemy fotel. Dobra, jaki duży czerwony fotel.
Czerwony?
A jaki kuwa ma być?
A odpauzowałeś?
Tak, odpauzowałem, działa wszystko.
O kurwa.
Tak, zrobimy.
Dobra, to ty buduj. Zmienić podłogę?
Może zmienić.
Na jako?
Nie wiem, ustaw sobie co chcesz.
O. Taka może być?
Dobra, tu będzie tak fotel. Dobra, tak. Chyba dobrze mam. Nie, za długie. Pomóż mi.
Nie umiem.
Wystarczy, że tu zrobisz, no ja cię.
Ale co mam zrobić?
Chyba że będziesz oczywiście, wiesz...
O.
O, mamy ucznia tu.
A.
Chyba że robisz oczywiście swoje standardowe małe sanktuarium.
Wiesz co, przekonałeś mnie. To sanktuarium. Na pewno tabliczka.
Dobra, takie coś zrobimy.
Takie coś, o, mamy. Dobra, takie coś. Nie, to niższe musi być.
A ciekawości, co się stanie, jak zrobię tak?
Kuwa.
Jakie to brzydkie.
Tak wiem. A ty i tak to robisz.
Dlaczego tak mówisz?
A ja nie wiem. A ty wiesz?
Nie.
No właśnie. Dobra, mój piękny fotel działa. Się robi. Dobra, takie coś będzie. O, tak. Niech będzie takie coś. Dobra. Dobra, takie. I teraz jeszcze ten. Dobra, jest piękniutko, ładnie. Teraz trzeba zrobić taką rzecz. Trzeba to wszystko połączyć. Dobra, piękniutko. Przepięknie jest. Jak tam ci idzie twoje sanktuarium? Jak widzę, chyba dobrze.
Zacząłem coś stawiać.
O, kloce stawiasz, dobrze. Zacząłeś się rozwijać. Stawiasz kloce. Ile jeszcze? 3,5 minuty, to co? Chyba zdążymy. Chyba zdążę, o.
Chyba zdążysz.
No właśnie.
Ja też powinienem zdążyć.
Jakieś jeszcze poduszki tu się wstawi. Dobra, takie coś może być. Jak to wygląda? No nawet, nawet. Raz, dwa, trzy, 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 cztery, pięć, sześć. Tu, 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 tu. Bez rogów. Pa, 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 pa. Dobra. Jak to wygląda? Tak się zrobi. Dobra, pięknie.
Dobra, takie coś mniej więcej. Miejmy nadzieję, że jak w najwyższym miejscu zostaniemy. Czyli żadne.
Dobrze, czat jest spokojny, bo mi narratora przez chwilę włączył.
A. <laughs> Dobra. Czat w ogóle nie działa. Jak widać.
Czemu?
No ludzie nic nie piszą. Dobra, zrobię takie coś. Okej.
Ale mnie zlagło.
Ej, została minuta, kuwa. Dwie.
No to buduj.
Buduję, kuwa.
Ja też buduję.
Dobra, to jest takie coś.
Jedną rzecz już zbudowałem.
Gratuluję ci. O, ja cię, to jest trudna budowla. Musiała akurat ta budowla wygrać.
Ja wolę oko. Zrobiłbym przekrwione.
O ty kuwo.
Co?
No takie brutalne rzeczy robisz.
Czemu brutalne?
Kurde, minuta. Szybko.
To ja bym zbudował samo oko.
Jeszcze chciałem jakąś poduchę dodać, ale nie wiem, czy zdążę. Jak mi nie pomagasz.
No nie pomagam.
Szybko, kurwa. Zabuduj ten tył.
Nie przeklinaj. Czego?
No, zbuduj tu tył. Ja się zajmę przodem.
Czekaj, ja buduję coś.
No nie, nie zdążymy.
Już.
Kurczę. Dobra, takie średnie, takie, no. O ja cię, bo żeś poszedł i zacząłeś żeś robić to swoje te.
No to moje to.
<laughs> To twoje to. To twoje przepiękne cudo. To jest po prostu legendarne.
To podejdź to zobaczyć.
No poleciałem.
O nie. I widziałeś wszystko?
Fotel. Dobre. To jest dobre. To jest fotel, to jest dobre.
To jest fotel gamingowy. Taki by się ci przydał.
Ja i tak siedzę w salonie, więc...
O, słabe.
Tu daję kupa, bo...
Kupa.
To kupa.
Czemu kupa? Czy to odejmuje punkty kupa?
Serio?
Nie wiem. W razie co nie klikam. Jak to mieliśmy trzecie miejsce?
I...
Niemożliwe. To jest niemożliwe. Bo żeś wziął duo.
Drugie.
<laughs> No.
Mieliśmy 20 punktów.
Weź solo.
Solo!
Solo jest bardzo fajne mówić.
Boże, ale moje umiejętności budowania bez ciebie będą...
No wiem.
Dobra.
Ale przetestujemy ciebie.
Czy będę musiał wygrywać na tym... Będę musiał wygrywać na tym, na czym wygrywam zawsze. Poczucie humoru.
Tak. Brawo. Tak, napiszesz nie umiem budować, za to umiem budować góry. Bo będziesz miał górę wielką budowaną. O, patrz, 5 osób już jest. Typa, jaki szybki. Jaki szybki jesteś. Ludzie już do ciebie ciągną.
Ja? Dlaczego?
Nie wiem. Ty musiałeś coś zrobić.
Nieprawda. Ja nic nie zrobiłem, nic mi nie udowodnisz.
O, już 12 osób, tak, nikt do ciebie nie ciągnie.
Ej, patrz. Czekaj.
Kort tenisowy, konsola, pająk, kościół, super bohater, kino.
Nie.
Kino. Idę na kino.
Pająk.
Wiemy się, co będzie.
Nie, o nie, konsola.
Czemu nie konsola?
Dawać pająka.
Kort tenisowy.
Co? Ja nie wiem, jak wygląda tenis.
Uuu. Gdzie jest wieśniak? Tu jest wieśniak. Zmień podłogę.
Wieśniak, daj mnie to.
Dobra. Dobra, kort tenisowy, jako że to jest kort tenisowy. Musi być taki.
Czekaj, powiedz mi, na czym polega tenis.
A to masz tą siatkę i te paletki.
O, ciul. Czyli mam zbudować siatkę.
No ta i pole oczywiście.
Pole?
No do tenisa.
Pole, pole, łyse pole.
Tak. Oraj pole, to łyse pole. Przynajmniej może wygram.
Co? To było wyzwanie?
Tak. To jest kadet jakiś. To nie było wyzwanie, to była groźba. <laughs>
O ty.
Tak wiem.
Dobra, coś takiej wysokości. Teraz musimy kołłeby wziąć. Tu, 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 tu. Kuwa prawie perfekcyjnie, żebym to zbudował.
Prawie.
Tak wiem, prawie. Prawie to ogromna różnica. Ale co z tego? Tak już mam połowę zbudowaną budowli.
Dopiero połowę? Jakie to musisz wielkie robić?
Panie, wielka, ogromna siatka.
A zaczekaj, jak wygląda ta siatka?
Nie wiem, jakoś na pewno. Jeszcze gdzieś tu paletki wezmę.
Walić.
O. Coś takiego. Dobra, jak tu robię. Dobra, niech będzie takie coś.
Mogę zespawnić sobie villagera?
Nie wiem. Coś mi nie wyszło. Dobra, to będę taki fajny. Spróbuję zbudować ludzika. Oczywiście pewnie mi to nie wyjdzie. O, mogę to zbudować. Dobra. Dobra, tu będzie stopa. Tu będzie taki ten. Jego ciało. Tak, bo on musi mieć ciało. Ta osoba. Tak, noga mi nie wyszła. To niech będzie tak. O kuwa, minuta.
O nie.
Takiego gościa zrobimy.
Ej, ale jak ja stawię villagera, to oni się nie ruszają, czy ruszają?
Nie wiem.
Ruszają się mędy, o nie.
Oj, chyba mi się nie uda. Nie uda mi się tego typa chyba zbudować.
A tam niech taki będzie. Dobra ma. Tam niech będzie takie coś. Chłot. Średnie, bo trochę małe. Trochę małe.
Małe?
Tak.
To jest małe?
Tak.
Boże, moje jest kurwa.
<laughs> Nie bój się, dostaniesz epickie. Dobra, odwołuj, masz dobre. <laughs> Dobra, nie epickie. Dajmy sobie epickie, faworyzujemy się.
Ale jakie? To legendarne, ja chcę.
Tak. To miał być kort tenisowy, to takie no. Bo coś sama paletka.
No ale on napisał, że nie wiedział, o co w tym chodzi, więc zrobił coś podobnego.
Michu. Średnie.
Słabe, jak siatka na wysokości w tenisie, jak ona ma ziemi dotykać, kurwa.
Po. Po.
On widział tenisa kiedyś?
Po. Po. Tak można wbijać.
Bo ja sobie wcale go nie dogooglowałem przed chwilą. O Boże, to jest klatka do Fame MMA.
O Boże, nie, nie, nie.
<laughs> Fame MMA.
Tak. No, nie. Nie, to ma być family friendly, nie, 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 proszę tego nie czytać. Będę sobie tu stał. Proszę tego nie czytać.
O nie, cenzura na odcinek.
Tak. Nie powiedziałbym, że to tak wygląda średnie. A niech se dzieciak ma.
Nie, słabe, bo siatka nie dotyka ziemi. Jak siatka nie dotyka ziemi, to to jest słabe.
Pa. Pa. No właśnie siatka nie ma dotykać ziemi.
Ma dotykać.
Nie. Nie widzisz?
To...
Tak.
O Boże, to...
Chciałem gościa zbudować, nie zdążyłem.
Ale co on próbuje kopnąć w tenisie?
Nie. To miał być wymach, nie wyszło mi. Chciałem spróbować. Jak to, że mnie był nawet w topce? To jest niemożliwe. Panie, co żeś mi dał?
A który byłeś?
Co żeś mi dał?
A ty mi?
Epickie.
A ja szczerze zapomniałem jakkolwiek cię ocenić.
Ja... O kubo, ty. Ja przez ciebie nie mam co robić.
Ale spokojnie, zasługiwałeś na średnie.
Ja ci dałem epickie.
A mnie też w topce nie było.
No to kuwa, mogłeś mi też coś dać.
I na odcinku se zobaczę, czy to epickie było.
Tak, najpierw ci dałem dobre, a potem zmieniłem na epickie. Dobra, trzeba czekać na ludzi. Ludzie włazić, wchodzić tu.
O Boże, jak mi przylagowało.
O, nalot ludzi. Nalot ludzi. Nalot ludziów.
Nalot, Niemcy bombardują.
Nie.
To kto?
To nie Niemcy. To ty. Nie, dziecko wleciało. Wleciało dziecko. Wleciało dzieci. Dzieci wleciały, nie czytaj czatu.
Zgredek!
Zgredek! Zgredek! Lecimy na zgredka, tak. Zgredek. Tak. No nie, zgredek ma 37%.
To dobrze.
Zgredek. Zgredek!
<laughs> Jej!
Zgredek. Tak, dobrze. Jak wyglądał zgredek? Aj.
Ja nie wiem, kto to jest. Ja narysuję Zgreda po prostu.
Taki mały stworek z Harry'ego Pottera. Dobra, to będzie tak.
A jak on wygląda?
On jest jak skrzat.
Jak wygląda skrzat?
Kuwa ma podarte te i najlepiej, żeby trzymał w ręce ten. Kuwa, muszę tą zmienić. Oj. Trzeba zmienić podłogę. Dziękuję. Najlepiej, żeby trzymał w ręku skarpetę.
Co? <laughs> Chyba będę musiał Harry'ego Pottera obejrzeć.
Bo to jest domowy, bo zgredek to jest domowy skrzat.
Czekaj, bo ja mam plan, co zrobić.
Dobra, będzie takie coś. Ale najpierw go zrobimy po prostu tą, potem damy mu jakąś szatę, potem damy mu w ręce jeszcze skarpetę. Mam nadzieję, że mi chociaż ta postać trochę wyjdzie. Nie, Zgredek nie miał ogona, dobra. W sumie on miał bardziej zieloną szatę, a więc się weźmie o takie coś.
Ja rysuję, ja robię niezgredka.
Czemu ty nie robisz zgredka? To miał być zgredek.
Bo nie wiem, jak wygląda.
Taki chudy skrzatek mały.
To ja narysuję dużego i napiszę mały zgredek, duży zgred.
Dobra, niech będzie tak. To będzie trzymał skarpetę. Skarpeta będzie taka.
O, wyciszują.
Co wyciszują? Nie wyciszoć.
Ciebie nie. Mnie możliwe. Choć ja nie piszę.
Dobra, dam tabliczkę, że to jest skarpeta.
Skarpeta. O. Teraz jeszcze łeb. Oczywiście te jego spiczaste uszy też trzeba. O nie, trzeba ten. Dobra, to zrobiłem. Teraz trzeba zrobić... O. Co potem było? Jak to się dalej robiło? Przypomnieć se. Nie z tego. Czy są tu główki? Są główki. Kolory. Tę białą. O, dziękuję. Zostały 2 minuty.
Jeszcze dwie?
Ta. Dobra. Teraz zrobię tak. Dobra, jest fajnie. Zgredek chyba miał trochę włosków, ale nie wiem, nie pamiętam. A tam dam tyle. Teraz tak, jakieś ubranko trzeba mu dać. Dookoła tego ciałka. Któremu tak, ten. W sumie można by było mu zrobić miecz jeszcze, tak jak trzyma raz miecz Gryffindoru. Musisz obejrzeć Harry'ego Pottera, żeby zrozumieć. A jeżeli nie oglądałeś, to no. To masz trochę problem.
To nie rozumiem.
No właśnie, nie rozumiesz.
Ale spokojnie, mój zgret będzie...
Zgredem.
No bo ja wiem.
Twój zgred będzie standardowym zgredem.
Bardziej wygląda na... Mój zgret jest, sam nie wiem czym.
Dobra, niech takie coś będzie. Ci, co nie oglądali Harry'ego Pottera, nie wiedzą. To jest mój przepiękny zgredek. Ta. Zostało jeszcze 16 sekund. Przepiękny zgredek, z którego wstawimy na miniaturkę. Dobra, F2. Głowa trzeba.
Czekaj, tabliczka.
Czemu F3 klikam? Dobra. Nie, tabliczka 0.
Drań. Co to kurwa jest?
Zgredek! Dobre, zgredek.
To takie coś?
Ta. To jest jego łeb.
To na prześrednie. A to ja go chyba go poznaję.
Jak nie znasz zgreda takiego zgreda małego takiego, no. No kurwa, to jest też fajne.
No jak?
Zgredy.
Jak ktoś zrobił zegarek zamiast Zgredka. Jej, słabe. To miał być zgredek.
I to chyba nie tylko jedna osoba. I to chyba tylko nie tylko jedna osoba. Jak widać.
To ty też?
Nie, bo to nie ten pisał chyba, że zrobił zegarek.
Czytajcie od 1 do 6.
Czekaj, co to?
Czyli słabe.
Co to?
Rozmowa Harry'ego ze Zgredkiem. <laughs> Da. Ja, Garek. Co to jest? To jest takie średnie, bo to jest coś białego, takiego dziwnego.
Ja wiem, co to jest.
Agent Banan.
Grany.
Granny, o nie! Du, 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 du.
<laughs> To jest grany.
A więc co? Ron.
O Boże.
To jest Zgred. Ze skarpetą. To jest Zgredek.
Dobre.
Oceniaj.
Dobre.
Dobry. Co to jest? Kuwa brązowe.
<laughs> Gredek się obsrał.
Średnie. <laughs> Cicho bądź. Nawet nie ma całej z tego. Nawet nie ma swoich szat normalnych.
No.
Tylko jakieś podstrzępione, nie wiadomo co, tyłek mu widać. O, chociaż coś. Daj ci dobre. Tak. Czemu on ma jakieś... No, jakiś patyk w ręce.
Kij do bicia dzieci.
Michu. Co to jest? No kuwa, zegarek.
Zegarek.
<laughs> Czemu zegarek?
Zgredary. Zgredarek.
Zgredarek. No nie, byłem drugi, jeden punkt różnicy.
O.
Co ty żeś mi dał, że taki byłeś zły?
Dobry.
No ty... Nawet nie wiedziałeś, jak wygląda zgredek. Dobra, wychodzimy.
No wiem, temu dostałeś dobry.
No właśnie. No to chodź tu, pożegnamy się. Trzy rundy przegraliśmy ze Zgredem.
Ale ja chcę coś jeszcze.
To sobie zagramy potem. Chodź, pożegnamy się.
O, jeszcze jedna runda ze Skywarsów.
Potem. Dobra.
Teraz. Teraz, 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 teraz.
Pożegnamy się bez ciebie.
Ty... Nie, ja chcę się pożegnać, ja chcę się pożegnać.
To chodź tu.
Teraz ja chcę do sklepikarza.
Dobrze. Zapraszamy do pięknego sklepikarza na koniec odcinka, tak? On jest bardzo fajny.
To jest brodaty.
Nic nie sprzedaje. Brodaty sklepikarz <laughs> nic nie sprzedaje.
Jak to nie?
Tak, dobra. Żegnajcie.
O, jak...
Żegnajcie. To jest koniec odcinka, tego pięknego, długiego odcinku.
Żegnam wszystkich. Żegnam wszystkich razem ze sklepikarzem. To jest mój kumpel i kolega super i sklepikarz.
Opowiedz żart na koniec. Standardowo.
Ten sklepikarz sprzedaje zioło.
I powiedzcie, ile łapek ma być na następny żart.
Jaki żart?
Zawsze na końcu odcinka będziesz opowiadał żart. I zawsze będziesz mówił, ile łapek trzeba, żeby mieć ten żart. Żeby był ten żart w następnym odcinku, no.
7.
Dobra, 7 łapek w górę i będzie następny żart. A teraz mów żart. Żeby zachęcić.
Co śpiewa Murzyn idąc po pasach? Pojawiam się i znikam.
Brawo, żegnamy.